Hej, z tej strony Gucio, zapraszam Was na powrót do gry Speed Busters, w której prędkość ma kolosalne znaczenie. Speed Busters. Lata temu w jakiejś gazetce na płytce z grami było demo tej gry. Jedna mapa, którą za chwilę zobaczycie, jeden samochód i po prostu się grało. To są absolutnie szalone wyścigi, w których liczy się głównie prędkość, gdzie nawet mamy tam statystykę, jaką największą prędkością byliśmy w stanie jechać. Nazwa gry zobowiązuje. I w której oczywiście był model zniszczeń, co jest ciekawe. Mieliśmy do dyspozycji różne samochody, mogliśmy je modyfikować, musieliśmy je naprawiać, uzupełniać nitro, wszystko kosztowało kasę, jeżeli mówimy oczywiście o takim powiedzmy trybie kariery. Natomiast były też oczywiście dostępne zwykłe wyścigi, w których nie musieliśmy się niczym przejmować, tylko po prostu dobrze bawić. Nasze turbo czy tam nitro trwało zaskakująco długo, ale to chyba twórcy przewidzieli, dlatego że zależało im na całkowicie dużej prędkości, żeby non-stop po prostu zapierniczać. I to jak najbardziej się udało. Gra jest niesamowicie szybka, ale bardzo prosta w swoich założeniach. Model jazdy jest totalnie nieskomplikowany. Ja nie wiem, czy to w ogóle jest jakakolwiek fizyka, no one się odbijają tak śmiesznie, ale generalnie chaotycznie trochę, o, może jeszcze dodam, chaotycznie trochę skręcają, ale generalnie jeździ się bardzo, bardzo przyjemnie, szybko to wchodzi i wciąga. To jest to, wciąga. Nie wszystkie gry wyścigowe wciągają, a tutaj miałem ochotę jeszcze pograć, jeszcze pograć i nawet jak już nagrałem odpowiednie fragmenty do tego materiału, to i tak jeszcze sobie trochę pojeździłem. Zwłaszcza na tym turbo, bardzo fajnie i przyjemnie. Co ciekawe, samochody mają swoje zużycie opon, jakieś tam nieskomplikowane i mają model zniszczeń. Oczywiście mamy 100%, jeżeli zbijemy do zera, przegrywamy wyścig. Tak to wygląda. Ale to nie wszystko. Samochód niszczy się także wizualnie. Wgniatają się błotniki, zderzaki, maska, odrywają się kolejne elementy, trzaskają szyby. Jak na tamte lata było to jak najbardziej imponujące. Mapy były dość ciekawe. Moja ulubiona to oczywiście ta w Hollywood, gdzie mamy King Konga, rekina ze szczęk, dinozaura z Parku Jurajskiego i parę innych ciekawych elementów i smaczków. To jeszcze było w ogóle chyba na licencji, ponieważ napis Hollywood jest autentyczny, a jak wiemy na przykład w GTA już tej licencji nie ma i tego wyrazu nie można było używać. Jeżeli chodzi o frajdę z gry, no to tutaj mogę dać mocne 8 na 10. Są pewne elementy, które wkurzają. Oczywiście gra ma swoje błędy, Dzieją się jakieś czasem dziwne, nieprzewidywalne rzeczy, samochód się w jakiś dziwny sposób odbija, albo gdzieś, gdzie powinniśmy przejechać między drzewami, okazuje się, że jest niewidzialna ściana, odbijamy się. No takie to były bolączki tej gry, natomiast jeżeli się to pominie, przymknie się oko na takie rzeczy, to nadal świetnie można się tutaj pobawić, ale to jest oczywiście zwykła, szalona zręcznościówka. Kiedyś takich gier robiło się w ogóle więcej, nie wiem, czy zauważyliście, dzisiaj wszystko idzie w stronę realizmu albo musi być jakieś takie bardziej pro, a kiedyś po prostu wystarczył samochód, jakaś trasa, jakiś tam model jazdy i po prostu gaz do dechy. I na tym polega Speed Busters. Tutaj się niczym nie przejmujemy, po prostu ciśniemy przed siebie i staramy się wygrywać wyścigi, uzyskiwać jak największe prędkości i to jest cała kwintesencja tej gry. Świetnie ją wspominam, cieszę się, że można było na Gogu dorwać jej pełną wersję i Wam polecam sprawdzić sobie ten tytuł, bo nawet jeżeli nie będziecie z nim siedzieli oczywiście godziny czy dwóch, to jeden wyścig czy dwa na szybko w starym klimacie jak najbardziej się sprawdzi. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, cześć.